Siemanko. Dzisiaj piękna pogoda, zaraz wam pokażę. Tylko te nakarmię ciołki. Taką lubię. 20, równiutki 21 dzień po szczepieniu dzisiaj. Czyli książkowo. Tu mam takie zabezpieczenie, o, żeby im nie wiało. Myślałem, że będzie mróz, ale pogoda fajna. Zaraz wam tu wszystko nagram. Sypniemy tym. Czekajcie zaraz. Dobra, sypnąłem im. Może zaraz lecą. To wam nagram. Dzisiaj jest w gołębniku cieplej. Pójdziemy małym sypnąć. To wam zaraz tutaj coś jeszcze. Zobaczcie. Na to czekałem. Piękna pogoda. Śnieżek. Elegancja Francja. Chyba jest tam 0 czy... Zobaczcie, czerwony siedzi pod tym. Już nie falowy, tylko czerwony. Powiem wam, że gumki pomogły. Od razu ten sam dzień już się... A tak się boją teraz mnie te pocztowe. Chodzę do gołębnika, to spieprzają jak... O matko. Co wy tu latacie? O te jeszcze miały. Ale im sypniemy. 21 dzień po szczepieniu. No mewków już mniej. Tych hamburskich. Zapomniałem wam powiedzieć, w niedzielę trochę wyjechało ich. O, damy im wody. No, dzień piękny. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Dobra, będą sobie jazda. Więc hamburgów trochę wyjechało. 4 sztuki. Te, co miałem tam, dwie do sprzedania. Parkę i jeszcze jedną. Wynalazłem parkę. Jeszcze jeden pan zabierze parkę. Takie same ładne pozostawiały. O, tym drzwi zamykam. Drzwi zamykam i zostawiam im tylko tam otwarte to. Fajnie. Na to czekałem. Pogoda piękna. Gołąbki grukają.
Ładnie, pięknie. Zobaczymy. Co Kajtek? Kajtkowi znowu bele słomo zjadłeś. O, te nie wychodzą. Zobaczcie, jak pięknie. Ale ptaszki śpiewają. Słyszycie? O, tu trochę sosenek powycinałem, ale to już wcześniej. Nie będzie śniegu, to wam już tak było ciasno z tymi sosnami. Zaraz wam nagram te pocztowe. O, te zeszły. Te sobie jedzą. Zaraz. O. Widynki grukają jak szalone. Będzie ciepło, to niech się parzą jak tam chcą. Ja tam nie mam czasu na nie. Nawet nie wiem, który tu był ten wyróżniony. Takie jajca. Dobra, jedzą sobie. Wejdziemy do pocztuchów. O, widzicie, ten to już do jedzonka pierwszy. Teraz go już nie ganiają. Czekajcie. No i pocztowe już sobie idą. Z tą gumę tam. Czerwonemu już zdjąłem, bo się uspokoił. Dzisiaj tamtym zdejmę. Już nie walczą ze sobą. Dla pana, co napisał właśnie, że w gówna rzucam. Zobacz, gościu, o, w gówna. I wiesz, co ci powiem? Nie zesraj się z tym komentarzem. <laughs> Kuźwa, przecież one i tak one wywalają z paśników na... Co to za różnica, jak ja rzucę na glebę, czy... To nie jest szpital. One i tak z paśników wywalają, a później jedzą. Co lepsze sobie wygrzebią, a ludzie to pojęcie macie o gołębiach, niektórzy to... O, zobacz, tu też ziarenka wylatują, o, gówna będą jadły z gówien. No, walentynki w gołębniku. Nakarmimy.
Pocztowy łodżył. Elegancko. Ten tutaj. Ten może sobie w spokoju zjeść. O, je. Ten podziobany. No i jest gitara, jest cisza w gołębniku i spokój. No cisza, spokój. Mogą sobie pojeść. On w spokoju może pojeść. A reszta mu nie będzie przeszkadzała. I tyle. Te sobie też jedzą. Tamte widzicie, jak grukają. No te to dziubią, a na dole to klepią, grukają. No, ci podziubią sobie trochę. Lęgi mówię, późno zacznę w marcu. Ja tam nie potrzebuję i tak się uchowa tych gołębi. Dużo to młodych. A jeszcze zobaczę, bo tam srebrniak chyba taki wskoczył. Ten kapciaty? Ta, srebrniak, bo ja myślałem, że to może samica, ale sami. Chyba. Bo to tak za tą żałobną... A, za żałobną lata ten kapciaty. Aha. No, ona musi się sparzyć z tym, co tam gruka. Chyba żałobnym. A nie, nie z tym. Bo tu taki lata na białogon. Tamten też jest na białogon bez kuperka. Ten co gruka bez kuperka jest. O. Ona jest też bez kuperka, ale z takim wylotkiem na 10 w ramce. Ona się musi sparzyć. A ona tu widzę do kapciatego muszę. No, tylko kapciatego zamknąć. O, do tego. Kapciatego z kapciatą. Jest tam taka bez kuperka kapciata. A on taki wylotek boczny ma chyba dwa z boku. Mały samczyk, nawet myślałem, że to samiczka, ale do kolegi wczoraj mówiłem. Ty, a to czasami nie samica? No ani nie gruka. No tak to jest. Gumki pomogły, pocztowe tu chodzą już. Elegancko. O, widzicie? I to bidne. I to, co dziobały go, zobaczcie jak je.
Może się w końcu najeść, nie ganiają. Zobaczcie, je spokojnie, żadnego gołębia przy nim nie ma. Nie ganiają go. Jest gitara. Siedzą się, patrzą. Jutro tamtym zdejmę. <laughs> Pomogło? Pomogło. Krzywda się żadnemu nie stała. Tu jest samiczka. Bez kuperka taka, o. A tam jest druga, nie? Ze srebrniakiem. Dwie luźne. Jedna to na mamki to niech się tam. Ten samczyk fajnie gruka. Na mamki jak znalazł. Takie kapciate. Wylotek boczny. Będą sobie klepały wiosnę. A tam na białogon bez kuperka. O, samiczka. No już wszystkie w parę tu chcą iść. A i tam się sparzyła z takim fajnym srebrniaczkiem też kapciata. A to na mamki wszystko to. Ja tych jasnych to późno wpuszczę i nie będę się... O, tu też bez kuperka. Nie ma co przeżywać tych gołębi. No i elegancko. Latają, grukają. Tu się parzą. Coś się parzą. Ładnie walentynki. Wszystko jest. No i kawusia zostawiona. Zobaczcie, pięknie. Pięknie, coś pięknego. To jest właśnie, lubię to. Jak śnieżek spadnie. O nie, nie wychodzą. Myślałem, że wychodzą, bo jak boją się tego... A, bo one się boją tego śniegu na dachu. Zawsze jak tu wychodzą, to klepią. O. Klepią, grukają. Akurat się pokazały dla... Zawsze tu cała chmara ich wylatuje. A mam ich chyba 36, 27 czarnych. Jedno kawowe, czyli 28 można powiedzieć. I o, tu nawet fajna parka, jakby się taka parka stworzyła, to może być. Pasuje mnie to. Tu jest fajna samiczka.
No dobra. Tak to wygląda. Pokrótce. Zima, zima. Jeszcze ma być bardzo zimno, minus 15 podobno. Ciekawe, jak tam młode u ludzi. <laughs> Narka, pozdrawiam wszystkich. Dzisiaj piątek, to jutro już sobota i super będzie. Na razie.